No to menu. Wszystko.
Jedną dużą pizzę poproszę, bez sera, bez szynki, z pomidorami i tequilą, to znaczy tabasco.
Duża jeszcze raz z czym? Z pomidorami? Tak, i co jeszcze? Pomidory i?
Bez sera, bez szynki, z pomidorami i tequilą, to znaczy tabasco.
Tabasco.
Adres to ulica Rycerska 25, a numer na komórę 510 505.
A troszeczkę wolniej? Jaki adres?
Adres to ulica Rycerska 25.
Numer telefonu?
Numer na komórę 510 556 092.
Jeszcze raz.
510 556 092.